Rozpaczliwy apel Romanowskiej. Trwa walka o życie. Z samego rana Elżbieta Romanowska, aktorka i prowadząca Nasz Nowy Dom, podzieliła się przejmującym wpisem. Gwiazda poinformowała, że w szpitalu trwa operacja jej taty. Dodała, że to ten sam ośrodek, w którym rok temu lekarze walczyli o życie jej mamy. Niech dziś się uda. Trzymajcie kciuki za tatę i lekarzy, poprosiła fanka po fance, wprost ze szpitalnego korytarza. Emocji nie da się ukryć. Szpitalny poranek i emocjonalny wpis. Romanowska opublikowała w mediach społecznościowych poruszającą relację prosto ze szpitala. Zdradziła, że lekarze właśnie walczą o życie jej taty, a miejsce doskonale zna. Rok temu w tym samym ośrodku operowana była jej mama. Dla Elżbiety Romanowskiej to powrót do korytarzy, które niosą i nadzieję, i trudne wspomnienia. Widać, jak bardzo stara się równoważyć publiczną rolę z prywatnością. Bez zbędnego dramatyzmu, ale też bez lukru, celebrytka zaznaczyła, że dziś najważniejsza jest rodzina. W komentarzach pod wpisem posypały się serduszka od widzów naszego nowego domu i kolegów z branży. Trzymajcie kciuki za tatę i lekarzy. Sedno porannego komunikatu stanowi prośba o wspólne trzymanie kciuków, zarówno za pacjenta, jak i za zespół medyczny. Elżbieta Romanowska napisała, prawie rok temu lekarze walczyli tu o mamę, dziś walczą o tatę. Niech dziś się uda. Trzymajcie kciuki za tatę i lekarzy, którzy go będą operować. To rzadki gest. Gwiazda nie skupia uwagi wyłącznie na sobie, ale docenia tych, którzy w białych fartuchach wykonują najtrudniejszą robotę. W czasach, gdy sieć żyje wyznaniami na Instagramie, ten wpis wyróżnia oszczędność słów i szczerość emocji. To także dowód, że wizerunek twardej prowadzącej remontowego show ma miękkie, rodzinne zaplecze. Wśród setek reakcji pojawiły się wiadomości, jesteśmy myślami, będzie dobrze, siła jest w rodzinie, a pod nimi kolejne kciuki, serduszka i modlitewne dłonie. Co dalej? Delikatność i nadzieja. Na tym etapie Elżbieta Romanowska, co absolutnie zrozumiałe, nie podaje szczegółów operacji.
W podobnych sytuacjach pierwsze skrzypce grają lekarze i czas, dopiero po zakończeniu zabiegu rodzina dowiaduje się, na czym stoi. Gwiazda naszego nowego domu od lat buduje relacje z widzami na empatii, a dzisiejszy apel tylko ją wzmacnia. Każdy, kto śledzi jej działania charytatywne i ekranową pomoc rodzinom, wie, że to osoba, która w trudnych chwilach potrafi prosić i dziękować, bez patosu.